Te dwa kawałeczki przetniemy na pół i, i mamy cztery części. Teraz, żeby wytoczyć szprychę, mamy taki przyrządzik, to jest też moja myśl techniczna. Wykonano mi to z jednych z warsztatów w Poznaniu. Wyciągniemy to, zamontujemy to, przehebluję, przygotuję i wtedy będziemy widzieć, o co w tym wszystkim chodzi. Na wózek potrzeba trzydzieści dwie szprychy. Pokażę Wam na dwóch sztukach, jak to wygląda. Mam już ustawioną maszynę. Przepuszczę to przez grubościówkę, żeby wyszedł nam idealnie kwadrat. Jedziemy. Mamy już przygotowany element. Mamy do tego przyrząd. Wymiarem mamy dopasowane. Wchodzi, ładnie pasuje. Zdemontujemy kieł zabierakowy. Zamontujemy ten przyrząd. Żebyśmy mieli dokładny punkt, z piętnastu minut przeszedłem to na piętnaście sekund, stwarzając taki przyrządzik. Delikatnie uderzając młotkiem gumowym, mamy idealnie na środku punkt. Zaczynamy toczenie, ściskamy konikiem i z tym przejdziemy na inną maszynę. Ze względu na dużą powierzchnię obróbki zastosowałem specjalną taką głowicę, w której zamontowałem dwa noże zbierający, ten mniejszy wykańczający. Toczenie wałka na gotowo odbywa się za pomocą wiertarki. W wiertarce mamy dokładnie taki sam przyrząd, jaki mamy w tokarce. Wkładamy, dokładnie mamy spasowane. Przesuwamy ręcznie. OK. Zaczynamy jazdę pełnymi obrotami wiertarką.